Ale to syf. Tu ładnie widać mosiądz. Tutaj moje podszybie zrobione. Tutaj zaspawany słupek. A tutaj trzeba to wszystko gówno zerwać. Nie no, jest nieźle nawet w takich warunkach oświetleniowych. To w ogóle nie ma światła przecież. Zobaczmy, jak to sobie poradzi wewnątrz samochodu. Zobaczmy, duży kąt, dobra. O, do pomalowania. Błotnik nie od tego auta. Tutaj, ty, jak wygląda ten spaw, który ja tutaj zrobiłem? Pokaż, pokaż, pokaż. Będzie to coś widać w ogóle? Tu jest przecież spawane. Zobaczmy sobie nadkole wewnętrzne. Tu jest jeszcze następna dziura. O, jak miło, jak przyjemnie. Mać. Już tu muszę zderzak zdjąć. No dobra. Lewa stroną na razie się w ogóle nie zajmuje. Dobra, tutaj mamy zdjętą osłonę. No i gitara. Słupek wyspawany, podszybie wyspawane. Od wewnątrz też. To trzeba wszystko zdjąć do gołej. Tu jest mój spawik i tu jest mój spawik. Czyli tak naprawdę to trzeba go podnieść na drugą kobyłkę.
Godzinę spawania i tłuczenia później. Wstępnie ogarnięte. Tu będzie problem, bo nasmarkałem. A tam w miarę ładny przetop jest. No i jakaś następna godzinka później. Wszystko w antykorze. Ze szczególnymi podziękowaniami dla Piotrusia Porady. Świetnie robi robotę ten antykor, naprawdę. No to oczywiście wichel, primer, czyli antykorozyjny, mastyka i baranek. No i jakieś jeszcze, myślę, pół roku i będziemy mieli samochód w miarę do jazdy. A to taki krótki materiał, jakby wam się kiedyś zachciało jeździć klasykiem, no to myślę, że tego typu wyposażenie jest absolutnie niezbędne. Bez tego możecie zapomnieć, żeby jakikolwiek klasyk w wieku powyżej 20 lat jeździł tanio i na co dzień. Te tarcze długo też już nie pożyją.